Witajcie kochani w czytaniu na Nów Księżyca, który jest już dzisiaj. Zobaczymy sobie taką krótką energię ogólną. Na początku chciałam Was przeprosić, że te Wasze zamówienia wychodzą wolniej niż się spodziewałam, ale naprawdę staram się robić wszystko, żeby już wszystkie poszły i do soboty na pewno już wszystkie wyjdą. Wybaczcie też, że jest mnie mniej na kanale, ale miałam troszeczkę problemów osobistych i um, no i też zaczęłam nową pracę na pełnym etacie, dlatego jakby mój czas został bardzo zlimitowany, ale postaram się Wam wynagrodzić to wszystko w weekend. No i co? Zaczynamy. Także jeżeli dostajecie swoje przesyłki, to to też może trochę trwać, dlatego że to idzie z Anglii i um, jedne idą cztery dni, jedne idą trzy tygodnie. Najdłuższa chyba szła sześć. Więc um, na pewno są wysyłane, tylko po prostu no, tak to czasem działa. Dobrze, zobaczymy ogólną energię tego nowiu. Doskonały czas na odcinanie i oczyszczanie. No zobaczcie, czy mogą być lepsze runy na nów niż Hagal i Laguz. Ja jeszcze włączę tylko jakąś muzyczkę, żeby nam tu coś fajnego grało. Sekundkę.
Sometimes I have been asked, how do I gain more energy?
A oczywiście musi być reklama, bo jakby, jakby inaczej.
How do I build my endurance? Uh, so
Też was denerwują reklamy przed filmikami w filmikach. Jak mnie, czy to tylko <laughs> mnie? A. Już sekundkę postawię tylko telefon, żeby nam tu grał. Strasznie mnie denerwują, dlatego nie, um, nie ma ich przed moimi filmikami. Dobra. A piękne są te runy na ten nów. Naprawdę. Ci coś się wzruszyłam. Popatrzcie. Skupienie się na sobie i w sobie. Zaglądnięcie do naszego wnętrza. Tak. Skupienie się na nim. Planowanie tego, co chcielibyśmy oczyścić. Ingwaz to też planowanie naszej przyszłości. I zobaczcie, mamy, planujemy to, co chcemy oczyścić, odciąć, odcinamy. Co możemy odciąć tutaj? Możemy odciąć wszelkiego typu um, blokady, wszelkiego typu ograniczenia. Rozwalamy wszystko dzięki Hagal. Usuwamy, czyli czarna świeca Na świecy Hagal, ale jasna intencja. Możecie na kartce spisać sobie wszystko to, co chcecie sobie odciąć, tak? I spalić to w tej czarnej świecy. Możecie wszystko wypisać na świecy, ale mi się wydaje, że łatwiejszym sposobem jest właśnie napisanie na kartce. Bo często pytacie się, ja mówię, żeby to odciąć, oczyścić, jak to zrobić. Właśnie tak. Właśnie poprzez świecę, poprzez żywioł ognia. Pamiętajcie, że to nie to, że my robimy to przez świecę. My robimy to poprzez żywioł ognia, bo świeca jest symbolem żywiołu ognia, tak? Czyli to jest praca z żywiołami tak naprawdę. I um, możecie napisać na kartce właśnie, chcę odciąć brak fina-, braki finansowe, choroby, niepowodzenia, e, brak pewności siebie. Mm, nie używajcie tylko słowa nie, bo nie tutaj jakby nasza podświadomość nie do końca to słowo jakby akceptuje i nie do końca przyjmuje je do wiadomości. Czyli um, nie wiem, nie chcę być um, nieszczęśliwy, wyjdzie chcę być szczęśliwy. E, akurat tu zadziałało dobrze, ale nie chcę długów, o, na przykład. I w tym momencie, jeżeli wykasujemy nie, wyjdzie chcę, e, chcę długi. Rozumiecie? Więc tutaj starajmy się tego nie używać. Um, ale możemy odciąć braki finansowe, długi same w sobie, e, brak pewności siebie, brak miłości własnej. No wszystko to, um, co jakby was ogranicza w jakiś sposób. E, ale dodatkowo możemy to jeszcze oczyścić, tak? Może są rzeczy, których nie chcecie odciąć, a oczyścić. Może właśnie fajnie oczyścić relacje między kimś a kimś. Wtedy warto zapalić fioletową świecę z runą Laguz. Możecie zapalić niebieską świecę z runą Laguz, żeby to też oczyściła i um, Laguz jest runą wody tak naprawdę, więc można ją łączyć i z fioletem, ale i z niebieskim, tak? Ona pięknie też udrażnia różnego rodzaju rzeczy. Um, dostałam przecudną wiadomość, um, nie powiem dokładnie od kogo, ale od jednej z pań, która tutaj mnie słucha na kanale, która prosiła o pomoc, bo jej mama um, cierpiała na zakrzepicę. I powiedziałam, że może popracować z runą Laguz, żeby paliła świecę z runą Laguz, że może mama mieć przy sobie na karteczce runę Laguz. I ta pani pracowała z nią. E, I właśnie ostatnio dostałam wiadomość, że stał się cud. Że stał się cud, że lekarze są zdziwieni, ponieważ właśnie e, pani bardzo pracowała dużo mentalnie i wspierała się runą Laguz i właściwie są tylko pozostałości po zakrzepach, które były wcześniej naprawdę ogromne.
Więc to naprawdę działa, tylko nasze nastawienie, nasze skupienie się na tym, e, nasza intencja musi płynąć z serca i musi być autentyczna, bo robienie czegoś byle jak w żadnej dziedzinie naszego życia po prostu nie zadziała, prawda? Dobrze. No i popatrzcie, kiedy my to oczyścimy, kiedy my to poodcinamy, to nastąpi Dagaz. Przemiana, transformacja, szczęście, powodzenie, wyjście do światła. Wyjście do światła. Piękne, piękne przesłanie. Ja teraz jeszcze zrobię takie krótkie przesłanie. Tylko akurat w tym pokoju, bo przeniosłam się do innego pokoiku i w tym pokoju nie mam tutaj jeden, dwa, trzy karteczek, więc musicie sobie wybrać, dobrze? Sami. Wybierzcie sobie talię. Jeden. Ja jeszcze przetasuję przy Was. Dwa i trzy. Tą talią sobie dopowiemy. A tutaj jeszcze dołożymy ewentualnie. Jeden, dwa, trzy. Co powinniście oczyścić podczas tego nowiu? Talia pierwsza. Kochani, brak konsekwencji, brak pewności siebie. Mm, jakbyście tutaj widzę, że nie macie swoich celi życiowych określonych jasno i wyraźnie, więc to takie niezdecydowanie. Z drugiej strony mam wrażenie, że trzeba by było pooczyszczać wszelkiego typu sprawy zdrowotne, tak? Czyli odcinam od siebie wszelkie choroby, dolegliwości, tego typu rzeczy. Oczyszczam to, uzdrawiam. Ale u Was warto się skupić na rodzie. Możecie też tutaj oczyścić wszelkie powiązania karmiczne z rodem. Popatrzcie, mam runę karmy i runę Odala. Wtedy też możecie połączyć, tak jak ja mam na um, te podstawki do oczyszczania rodu. Tam też mam połączoną runę Laguz z Odalą. Um, ale Wy też możecie zapalić wtedy fioletową świecę z runą Odala w intencji oczyszczenia rodu. Pozbycia się wszystkiego tego, co Wam tutaj przeszkadza. Pozbycia się właśnie karmicznych obciążeń z rodu, bo one tutaj są ewidentne. To jest tak oczywiste powiązanie, że naprawdę. Działajcie tutaj, kochani. To są takie krótkie, ale informacyjne, tak? Zobaczymy, to była chyba druga.
O! Wy tutaj musicie poprosić o wsparcie energie wyższe. Tak naprawdę, e, tak naprawdę z jednej strony nie musicie oczyszczać nic, e, albo i wszystko, bo to jest taka runa, która mówi wszystko i nic. Tylko um, ja bym tutaj poprosiła waszych aniołów, stróżów o wsparcie i o pokierowanie, bo mam tutaj runę Algis. Jeszcze dopytam. Co tutaj można jeszcze? No właśnie. Wy jesteście bardzo magicznymi istotami i tak naprawdę wy e, pięknie stoicie tutaj na ziemi i mm, macie doskonałe po- połączenie jakby ze sobą, tak? Czyli takie połączenie pomiędzy waszymi świadomościami. I wy sami doskonale wiecie, posłuchajcie siebie, zaglądnijcie w siebie i tym się kierujcie, a jeżeli nie wiecie dokładnie, to warto by tutaj było wesprzeć się właśnie energiami wyższymi i to ich poprosić o um, pokierowanie wami. I zobaczmy sobie trzecią talię. O, brak pewności siebie. Brak poczucia bezpieczeństwa. I u was też wyszły sprawy karmiczne. Za dużo siedzicie w głowie trochę, kochani. I mam wrażenie, że u was dziwnie to wygląda, ale powinniście oczyścić własne myśli. Uwierzyć w siebie, odblokować mm, wszystko to, co stoi na drodze do waszego sukcesu. Bo sukces jest wam pisany, ale wy jakby sami w niego nie wierzycie. Sami w niego nie wierzycie. Jakby ograniczacie samych siebie. I tutaj te przeszkody na drodze do waszego sukcesu. Um, jasność, klarowność myśli, ale też um, wszelkie ograniczenia karmiczne, które gdzieś na was wpływają w relacjach. Więc to bym tutaj odcięła. A jeśli chcecie dodatkowej pomocy, to tutaj zwróciłabym się także do energii wyższych, bo Algis tutaj mówi, że e, macie wsparcie w postaci aniołów, czy e, właśnie mm, energii wyższych, które tutaj mogłyby wami pokierować, jeśli o to poprosicie. Więc jak najbardziej na tym się wspierajcie.
Co, ponieważ było to tak dosyć króciutko, ja jeszcze wyciągnę dla nas wszystkich na ten nów przesłanie z kart opiekuńczych. Wskazówki, no proszę. Proś o rady, Bóg wyjdzie naprzeciw każdej twojej potrzebie. Patrzcie, piękna ta karta. Moja ulubiona zresztą, bo jest sowa na niej. I zobaczymy sobie tutaj. Słowa dla duszy brzmią: jestem spokojna, chroniona i bezpieczna. Wszystko idzie dobrze. Piękne. Piękne przesłanie dla nas na dzisiaj. Ja się postaram, kochani, e, przez weekend nagrać Wam więcej filmików i będę Wam wrzucać um, w przeciągu tygodnia. Też szykuję z koleżanką dla Was niespodziankę. Może uda nam się to zorganizować w ten weekend. Też nie wiem, bo mam go dosyć mocno obłożony. Ale, ale mam nadzieję, że to nam się uda i, i że Wam się taka forma też spodoba. Jeszcze nie mogę Wam powiedzieć, o co chodzi, ale, ale zobaczycie już wkrótce. Ja życzę Wam cudownego nowiu, życzę, żebyście pięknie podziałali, poodcinali i pamiętajcie, że zawsze po zapaleniu czarnej świecy możecie także przyciągnąć światło do Waszego życia. Czyli warto by było zapalić białą świecę właśnie po to, żeby um, wypełnić te miejsca po odcięciu czymś pięknym, cudownym, jasnym. I tego Wam, kochani, życzę. No i co? Do usłyszenia pewnie jutro. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.